To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.
No nie ułatwiają nam zadania polskie kluby, w tym wypadku nie ułatwia nam zadania Lech Poznań, no bo jednak trochę łatwiej nakręcać się na powrót Ekstraklasy wtedy, gdy jeszcze nikt nie zdążył przypomnieć nam, że no właśnie, to tylko Ekstraklasa. Z drugiej strony zastanawiam się, czy jest sens bić pianę w tym temacie, no bo okej, o ile jeszcze rozumiem to, że ktoś reaguje histerycznie na rozmiary porażki Lecha w Baku, o tyle już samo rozdzieranie szat z powodu tego, że Lech odpadł z drużyną z Azerbejdżanu, pokazuje, że chyba nie wszyscy mają do końca pojęcie o tym, z kim mieliśmy do czynienia. Ujmijmy to tak, Lech nie sprawił niespodzianki i jakoś musimy z tym żyć. Oczywiście licząc też na to, że Liga Konferencji to nie będą zbyt wysokie progi na nasze nogi. A życie z tą porażką tradycyjnie osłodzi nam obserwowanie tego, kto zdobędzie tytuł króla własnego podwórka. Ta walka zaczyna się już jutro i przed startem tego sezonu postanowiłem zadać sobie kilka szalenie ważnych pytań, no bo ten sezon też zapowiada się dość ciekawie, szczególnie wtedy, jeśli ktoś śledzi Ekstraklasę trochę tak jak serial, gdzie interesują nas przede wszystkim dalsze losy poszczególnych bohaterów, a w sumie tak Ekstraklasę jest śledzić najłatwiej, najmniej wtedy boli. Polecam bardzo serdecznie. No i zapraszam do sprawdzenia dzisiejszego odcinka, choć z góry uprzedzam, że audycja zawiera elementy wróżbiarstwa. Pytanie numer 1, choć niekoniecznie najważniejsze, brzmi: na co stać w tym sezonie Legię Warszawa? Obserwując medialną aktywność Jacka Zielińskiego, czyli dyrektora sportowego stołecznego klubu, da się wyczuć od niego pewną irytację, gdy słyszy on w kontekście swojej drużyny o walce o Mistrzostwo Polski. Chyba szczególnie było to widać w meczykach, gdy w ten sposób podpuszczał go Janusz Basałaj. I teraz tak, z jednej strony, jeśli jesteś Legią Warszawa, no to trudno się obrażać o to, że ktoś widzi w tobie kandydata do walki o tytuł. Z drugiej strony ja Jacka Zielińskiego całkowicie rozumiem, no bo Legia jest na takim etapie swojej przebudowy, że chyba nie ma sensu jej narzucać większej presji niż to jest konieczne, a poza tym wydaje mi się, że to dość realna ocena zmieniającego się cały czas zespołu. No i mam tutaj na myśli oczywiście ocenę, która każe unikać wszelkich deklaracji zahaczających walki o tytuł, nawet biorąc pod uwagę to, że w ostatnim czasie do Legii dołączyli Paweł Wszołek i Makana Baku. Drugi moim zdaniem będzie zresztą bardzo dużym znakiem zapytania, no bo ten ostatni okres, który spędził w Turcji, nie był w jego wykonaniu udany, nie grał tak wiele, jak pewnie by chciał i też nie prezentował się tak dobrze, że mógłby w tej Turcji zagrzać miejsca na dłużej. No a poza tym będzie musiał też sprawdzić się w trochę innym systemie niż wcześniej w Warcie Poznań. Wydaje mi się, że ten system w Warcie dobrze uwypuklał jego najmocniejsze strony, czyli szybkość i przebojowość, a tutaj ta gra będzie wyglądała trochę inaczej. Zresztą tych znaków zapytania w przypadku Legii jest tak dużo, że wszelkie próby asekurowania się, mówiąc o celach na nowy sezon, to po prostu jest przejaw zdrowego rozsądku i tak bym do tego podchodził. Paląca jest na przykład kwestia napastnika, tego czy będzie miał kto zamieniać sytuacje stwarzane przez drużynę na bramki. No i na razie wydaje się, że pod tym względem Legia może trochę przypominać Pogoń z niektórych sezonów Kosty Runjaicia, kiedy no, te gole rozkładają się na bardzo dużą liczbę zawodników, no i też bardzo ważna będzie skuteczność, którą będą prezentować pomocnicy. No ale abstrahując od tego, dla mnie najważniejszą kwestią jest to, co będzie się działo z Josue. A mianowicie to, czy Legia dalej chce, żeby Josue był centralną postacią jej zespołu, czy może nie do końca. Po zakończeniu poprzednich rozgrywek sporo było takich głosów, że gdyby znalazł się ktoś, kto zapłaci za Josue 500 000 euro, no to Legia chętnie by swojego najlepszego piłkarza oddała, no bo po pierwsze nie pasuje on charakterystykom nowemu trenerowi, no a po drugie w stolicy też są trochę zmęczeni jego niełatwym charakterem. Słuchając zresztą wspomnianego Jacka Zielińskiego, też dało się odczuć, że on Josue tak nie do końca ceni, chociażby w programie, o którym też już mówiłem, w meczykach wbił mu takie ze dwie szpile przynajmniej, które mógł Portugalczyk wziąć do siebie, no ale z drugiej strony są sparingi i w tych sparingach Josue gra i znowu jest najbardziej wpływową postacią zespołu. Wygląda to tak samo jak w rundzie wiosennej i tutaj na razie trudno wykluczyć jakikolwiek scenariusz, włącznie z tym, że na przykład Kosta Runjaić przekona go do tego, żeby grał trochę inaczej i w nowym sezonie zobaczymy zobaczymy Portugalczyka, autora 14 asyst w poprzednim sezonie w nieco innej odsłonie, no bo też Kosta Runjaić potrafi dotrzeć do zawodników, prezentował to w Pogoni Szczecin. Niemniej jednak odpowiadając na to pytanie, które postawiłem na wstępie, wydaje mi się, że Legię w tej chwili, nawet jeśli sporo rzeczy w niej zagra, stać bardziej na miejsca 3-5 niż na walkę o Mistrzostwo Polski. Pytanie numer 2 brzmi, który zespół może sprawić pozytywną niespodziankę, a więc innymi słowy, uwaga, uwaga, teraz będę rzucał klątwę weszło, no i prawdopodobnie wskażę pierwszego ze spadkowiczów w przyszłym sezonie. Mimo wszystko zaryzykuję i powiem, że podoba mi się to, jak na papierze wygląda Zagłębie Lubin, a więc ta ekipa, której w poprzednim sezonie bardzo głęboko zajrzało w oczy widmo spadku. Czytałem niedawno na Weszło wywiad z Piotrem Burlikowskim i tam dyrektor sportowy Miedziowych przywoływał taki przykład Piasta Gliwice jako drużyny, która W jednym sezonie walczyła do samego końca o utrzymanie, a później z tym samym trenerem i z bardzo podobną kadrą udało jej się zrobić coś fajnego, a nawet bardzo fajnego, no bo Piast Gliwice został mistrzem Polski i o ile w przypadku Miedziowych oczywiście nie szedłbym aż tak bardzo daleko, o tyle uważam, że ten zespół po letniej transformacji i bez takiej presji walki o utrzymanie na karku może sprawić kilka niespodzianek. Oczywiście nie ma nic fajnego w stracie Szysza, Poręby czy Hładuna za darmo albo za ekwiwalent i tutaj na pewno Zagłębie ma jakieś lekcje do odrobienia, ale też zrobiło się sporo miejsca na wprowadzenie nowego miotu chłopaków spośród tych zawodników, którzy no albo mają za sobą do tej pory jeden sezon w Ekstraklasie, albo do tej pory zaliczyli w niej tylko epizody, albo w ogóle idą na swoje pierwsze zderzenie z seniorską piłką i moim zdaniem każda z tych grup ma dzisiaj w ekipie Miedziowych dość solidne przedstawicielstwo, bo tutaj wymienianie możemy zacząć od Łakomego, Bieszczada czy Hinokio, możemy iść dalej przez Pieńkę czy Kłódkę, no a możemy też skończyć na Sławińskim, Masiaku, na Terleckim, a więc tych zawodnikach, którzy w maju grali na Mistrzostwach Europy do lat 17, niestety bez większego powodzenia, no a później zdobyli Mistrzostwo Polski juniorów. Podsumowując, wydaje mi się, że no jest Zagłębie w takim fajnym momencie, kiedy widać tych nowych piłkarzy, z którymi można wiązać spore nadzieje. No i teraz cały ambaras polegać będzie na tym, żeby Piotr Stokowiec, który no dla mnie jest na dłuższą metę taką gwarancją dobrej organizacji gry zespołu, a co za tym idzie też gwarancją pewnego poziomu, umiejętnie otoczył tych młodych zawodników bardziej doświadczonymi graczami, których w Lubinie też oczywiście nie brakuje, bo jak tak sobie popatrzymy na listę tych odejść, to moim zdaniem żałować można tylko Erika Daniela. Oczywiście oprócz tej trójki, o której wcześniej wspomniałem, oprócz Poręby, Szysza, no i Hładuna. No a Erik Daniel też był piłkarzem dość chimerycznym, więc wydaje mi się, że uda się go zastąpić. No i zobaczmy, jeśli uda się odbudować Jacha i Bohara, jeśli Chodyna i Starzyński będą prezentowali taką formę jak w końcówce poprzedniego sezonu, jeśli Marko Poletanović będzie grał tak dobrze jak w Wiśle Kraków, no to robi się tutaj całkiem komfortowa sytuacja, oczywiście zakładając też, że no, obrona będzie wyglądała solidniej, chociażby tak jak w końcówce poprzedniego sezonu. Generalnie ta dyskusja o tym, czy w Lubinie nie jest przypadkiem za wygodnie, ta dyskusja, którą doskonale znacie z Ligi Minus chociażby, jest dość nudnawa, więc mam nadzieję, że Zagłębie stanie się na tyle ekscytującą drużyną, na tyle fajnym miksem doświadczenia i młodości, że nie będziemy musieli znów jej przerabiać. Kolejne szalenie ważne pytanie brzmi, kto zajmie miejsce Jakuba Kamińskiego, czyli będzie najlepszym młodzieżowcem w lidze w kolejnym sezonie. Odpowiedź zacząłbym może od tego, że tak średnio poważnie wypadł ten zamach na przepis o młodzieżowcu, który męczy pół ligi, no bo ten przepis ostatecznie zostaje, ale w takiej formule, że no albo 3000 minut w wykonaniu młodych, albo płać, tak w skrócie można tę formułę streścić.
No i szczerze mówiąc przekonuje mnie do niej głównie to, że z tego co się słyszy, no to jest to takie rozwiązanie tymczasowe, no i po tym sezonie przejściowym już ostatecznie ten przepis odejdzie w zapomnienie, no ale skoro cały czas obowiązuje, no to zastanówmy się, kto może zająć miejsce Jakuba Kamińskiego, czy chociażby Krzysztofa Kubicy, no bo o ile Kamiński wyjechał, no to Kubica przynajmniej jeszcze nie wyjechał, no ale też już nie łapie się do tego limitu wieku o młodzieżowcu, a w mojej ocenie Kubica był właśnie takim młodzieżowcem numer 2 w poprzednich rozgrywkach. Pewnie najłatwiej byłoby pójść w bramkarzy, bo uważam, że w trzech klubach będą oni mieli pierwszy skład, no a w dwóch tam jeszcze sprawy się toczą i kwestia tego, kto stanie między słupkami, nie jest do końca rozstrzygnięta. Na pewno jestem bardzo ciekawy tego, jak wypadnie Kacper Tobiasz w Legii Warszawa, no bo on zaliczył naprawdę udane wypożyczenie do pierwszoligowego Stomilu, nawet pomimo spadku tej drużyny do drugiej ligi. Później wygrał rywalizację z bardziej doświadczonym Cezarym Misztą, no i jeśli zachowa chłodną głowę, to wydaje mi się, że dość szybko może osiągnąć status gwiazdy, no bo też broni bardzo efektownie. Poza tym jestem ciekawy Kacpra Bieszczada, no bo on już wiosną w tym słabo grającym Zagłębiu Lubin potrafił zaliczyć bardzo fajną serię minut bez straty bramki, bodajże tych minut było 368, no i ma potencjał, żeby też to powtarzać. Poza tym uważam, że niewykluczona, mimo tego, że niedawno przedłużył kontrakt, jest sprzedaż Vladana Kowacewicza z Rakowa Częstochowa. Tu pewnie ważne będą europejskie puchary, no i szykuje się w tym klubie całkiem ciekawa rywalizacja pomiędzy Kacprem Trelowskim a Ksawierem Dziekońskim, który kilka dni temu do Rakowa dołączył i z tej rywalizacji też naprawdę coś fajnego może się urodzić. No ale byłoby to trochę pójście po linii najmniejszego oporu, więc wskażę również graczy z pola i powiedzmy, że dam sobie trzy szanse, no bo czemu nie? Po pierwsze, sporo sobie obiecuję po Cracovii, wydaje mi się, że po uwzględnieniu pomysłów Jacka Zielińskiego i no i też trochę po letnich transferach zebrała się tam całkiem ciekawa pod względem piłkarskim drużyna, no i sporą rolę w niej może odegrać w przyszłym sezonie Jakub Myszor. To do tej pory był taki zawodnik momentów, on potrafił błysnąć już w poprzednich rozgrywkach, ale teraz oczekiwałbym od niego pewnej regularności, szczególnie w zbieraniu liczb, no i liczę, że to dostanę. Po drugie, stawiam tutaj na Ariela Mosura. To już jest zawodnik, który dokonał sporej sztuki, a mianowicie przekonał do siebie Waldemara Fornalika i to przekonał do siebie Waldemara Fornalika w ten sposób, że powierzył on mu bardzo odpowiedzialną rolę stopera. No i ten poprzedni sezon w wykonaniu Mosura był naprawdę udany. Udało się chociażby maskować braki w centymetrach w przypadku, a to jest taka rzecz, która w przypadku Mosura była często stawiana jako zarzut. Udało się to maskować bardzo dobrym timingiem, no i generalnie Biorąc pod uwagę to, że jest to zawodnik z rocznika 2003, a więc rok młodszy od Myszora, spodziewam się tutaj dalszych postępów. Jeśli chodzi o młodzieżowca numer 3, to wahałem się pomiędzy piłkarzami Lechii Gdańsk, konkretnie pomiędzy Dominikiem Piłą a Jakubem Kałuzińskim, no i ostatecznie stawiam na tego drugiego, gdyż wydaje się on po prostu trochę bezpieczniejszą opcją. Piła musi jeszcze zaliczyć ten przeskok pomiędzy pierwszą ligą a Ekstraklasą, no i nawet to, że w mojej ocenie był najlepszym młodzieżowcem w pierwszej lidze, nie musi dawać gwarancji, że ten przeskok zaliczy bezboleśnie. Poza tym on odniósł ten uraz w okresie przygotowawczym, więc to wejście do nowej drużyny będzie miał trochę utrudnione. No a Kałuziński już pokazał się w poprzednim sezonie z niezłej strony, no i też bardzo dobrze zaprezentował się w tym meczu, pierwszym meczu z Akademią Pandew, więc na pewno warto zwracać na niego uwagę. Oczywiście mógłbym te nazwiska wymieniać znacznie dłużej, bo wydaje mi się, że coś fajnego może urodzić się chociażby z rywalizacji Śliwy z Kobackim w Miedzi Legnica, czy z rywalizacji Fornalczyka z Wędrychowskim w Pogoni Szczecin, czy zestawiania na Filipa Szymczaka w Lechu Poznań, bo mam nadzieję, że do tego będzie dochodzić, czy zestawiania na wspomnianego Pieńkę w Zagłębiu Lubin. No ale w tym tempie zaraz wymienię pół ligi, o ile jeszcze połowy ligi nie wymieniłem, więc może przejdę po prostu do kolejnego zagadnienia. A kolejne pytanie brzmi, czego spodziewać się po Beniaminkach? W poprzednim sezonie dwie nowe drużyny od razu z Ekstraklasy spadły. Oczywiście były to ekipy Górnika Łęczna i Bruk-Bet Termaliki Nieciecza. No i nie zdziwię się nic za nic, jeśli w tym sezonie będzie dość podobnie. Pytanie, czy stać kogoś na to, żeby powtórzyć los Radomiaka Radom, który w poprzednim sezonie w pewnym momencie mógł uchodzić za rewelację rozgrywek. No na papierze pewnie najwięcej argumentów ma ku temu mieć Legnica, no bo to po pierwsze zespół, który zdominował poprzednie rozgrywki, po drugie zespół, który pewnie najciekawiej się rozwija, o czym zresztą nagrałem osobny odcinek. Jeśli ktoś jest ciekawy, no to zapraszam bardzo serdecznie, no bo wytłumaczyłem w nim, dlaczego warto bliżej się temu legnickiemu projektowi przyglądać. Poza tym od momentu publikacji Miedź jeszcze zrobiła dwa bardzo ciekawe transfery, mianowicie wypożyczyła z Arki Olafa Kobackiego, a to jest młodzieżowiec, którego chciało pół ligi, no a po drugie ściągnęła Argentyńczyka Jeronimo Cacciabue z Newell's Old Boys, na papierze bardzo ciekawy zawodnik. Oczywiście poskładanie tego wszystkiego do kupy, biorąc pod uwagę to, ile jest tych transferów i z jak różnych parafii są to piłkarze, powoli staje się pewnym wyzwaniem, no ale jeśli Wojciechowi Łobodzińskiemu się uda, no to może wyglądać to naprawdę ciekawie.
Zupełnie inaczej do budowania drużyny na Ekstraklasę podeszła chociażby Korona Kielce i mam takie wrażenie, że w stolicy województwa świętokrzyskiego nikt nawet nie ma zamiaru udawać, że to będzie coś innego, że to będzie coś więcej niż taka twarda walka o pozostanie w lidze za pomocą prostych środków. Oczywiście z jednej strony takie twarde stąpanie po ziemi może Koronie wyjść na dobre, no bo już przerabialiśmy takich marzycieli, którzy szybko z Ekstraklasą się żegnali. Z drugiej, no o ekscytację tą drużyną pewnie trochę ciężej, poza Kielcami oczywiście. Obejrzymy na przykład kolejny odcinek serialu pod tytułem Czy Bartosz Śpiączka może być skuteczny poza Łęczną, no ale generalnie ten zespół jest naszpikowany takimi piłkarzami, o których wcześniej, czy o których teraz możemy mówić, że byli za słabi na Ekstraklasę, ale też za mocni na pierwszą ligę. Dla wielu z nich to będzie taki wóz albo przewóz. No i cóż, spodziewam się, że dla wielu jednak przewóz, chociażby dla Saszy Balicia, który już w poprzednim sezonie był beznadziejny w barwach Zagłębia Lubin, no ale spodziewam się też, że na przykład Adam Deja może strzelić ze 3 gole z dystansu, no bo możecie się śmiać, ale naprawdę uważam, że akurat on potrafi uderzyć, no i pod tym względem może być jednym z lepszych piłkarzy w lidze. Jeśli chodzi o Widzew, to obserwując poczynania tej drużyny na poziomie pierwszej ligi, miałem takie przekonanie, że jeśli uda się wywalczyć awans, no to defensywa tego klubu może być naprawdę brutalnie weryfikowana w Ekstraklasie, no może nawet tak brutalnie jak jesienią defensywa Górnika Łęczna. Osoby, które są odpowiedzialne za kształt kadry Widzewa oczywiście dostrzegły to samo, no bo trudno było tego nie dostrzec. No i szanse poziom wyżej nie dostaną Daniel Tanżyna, Krystian Nowak, a także Tomasz Dejewski. Tyle tylko, że ja dalej nie mam takiego przekonania, że z tych graczy, którzy w Łodzi zostali i którzy doszli w przerwie letniej, uda się stworzyć solidny blok obronny. Został Patryk Stępiński, którego my z Ekstraklasy znamy, no i chyba też niewielu jest obserwatorów, którzy go jakoś mocniej cenią. Został Martin Kreuzriegler, a więc piłkarz, który był rozczarowaniem na poziomie pierwszej ligi, no a doszli Serafin Szota, Bożidar Czorbadziński, a także Mateusz Żyro, który w Stali Mielec najlepiej prezentował się na wahadle, no a tutaj chyba przyjdzie grać mu na środku obrony, tak więc zobaczymy. Jeśli doliczymy do tego bardzo ofensywnie grające wahadła, no to wydaje mi się, że w meczach Widzewa po prostu może być wesoło, oby tylko było wesoło w dwie strony, a mianowicie, żeby Janusz Niedźwiedź nie zapomniał o tych fundamentach swojej filozofii, które są no dość ofensywne. Kolejne pytanie tyczy się zespołu, który w przerwie pomiędzy sezonami zmienił się najmocniej. Stali Mielec już dwa razy udało się oszukać przeznaczenie, dwa razy udało się jej uniknąć spadku z Ekstraklasy, więc chyba Pora, żeby postawić takie pytanie, czy przypadkiem nie do trzech razy sztuka. No i z jednej strony chciałoby się pewnie i dziarsko odpowiedzieć, że tak, teraz to już na pewno musi się wydarzyć, no bo ten słaby pod względem personalnym zespół stracił jeszcze Tomasiewicza, Strączka, stracił Sitka, stracił wspomnianych przed chwilą stoperów, no a z drugiej strony, skoro rundę wiosenną poprzedniego sezonu Adam Majewski jakoś przetrwał bez Piaseckiego, Hinokio, Maka, no to może rzeczywiście jest on takim współczesnym trenerskim MacGyverem, który potrafi sklecić przyzwoity zespół z bardzo słabego materiału. No okej, w tym słowie przetrwał jest zawarta pewna manipulacja, no bo wiosną Stal Mielec zdobyła tylko 9 punktów i była najgorszym zespołem w całej lidze, no ale też wiecie, o co mi chodzi. Mianowicie chodzi mi o to, że jesienią to też nie była ekipa, która no swoim składem powalała na kolana, a jednak udało się nagromadzić tyle oczek, żeby w ostatecznym rozrachunku dało to utrzymanie. Jeśli skupimy się na tej przerwie letniej, no to ze Stali Mielec na razie odeszło 17 zawodników, no a wcale nie jest powiedziane, że na tym koniec. Z drugiej strony udało się zakontraktować 12 piłkarzy, no i tutaj też nie wiadomo, czy to już finito. I teraz pesymista powie, że skoro zatrudniasz kogoś takiego jak Fabian Hiszpański, który nawet w pierwszoligowej Arce Gdynia był pewnie głównie ze względu na współpracę z Jarosławem Kołakowskim, a nie ze względu na swoją formę piłkarską, czy też zatrudniasz kogoś takiego jak 38-letni Leandro, który przed chwilą spadł z Ekstraklasy z Górnikiem Łęczna, no to jesteś po prostu zdesperowany. Z kolei ktoś, kto widzi szklankę do połowy pełną, zapewne zwróciłby uwagę na Kochalskiego, na Ciepiele, na Wlazłe, czy też na Hamulicia, który trochę postrzelał na Litwie, bo to wydają się całkiem ciekawe transfery. No i przy odrobinie szczęścia wydaje mi się, że ci piłkarze mogą odpalić, oczywiście nie odbierając na to szans też innym piłkarzom, którzy w tej dwunastce są uwzględnieni. Ja zbierając sobie to wszystko do kupy, jednak wydaje mi się, że jestem bliżej tego pierwszego podejścia, mianowicie wydaje mi się, że to będzie najtrudniejszy spośród dotychczasowych sezonów dla Stali Mielec, no i nie zdziwię się, jeśli ten spadek w końcu się drużynie z Mielca przydarzy. Stal Mielec zrobiła 12 transferów, albo inaczej rzecz ujmując, zakontraktowała 12 nowych piłkarzy, a Raków Częstochowa i Pogoń Szczecin, a więc medaliści poprzedniego sezonie, no łącznie sprowadziły 5 zawodników, a więc nie dobiły nawet do połowy. I tutaj pojawia się pytanie, czy jest się o co martwić w przypadku tych zespołów. Moim zdaniem nie do końca, a taka presja w kierunku tych zespołów, żeby koniecznie robić nowe transfery, pokazuje tylko, a taką presję gdzieniegdzie można odczuć, szczególnie w gronie niektórych fanów Pogoni Szczecin, pokazuje, że my na punkcie transferów powoli dostajemy jakiegoś bzika i robi się wręcz z tego osobny biznes, którym niektórzy żyją mocniej niż meczami. Oczywiście może ja nie jestem też w dobrym położeniu, żeby żeby się na to obrażać, no bo nakręcają to poniekąd media, którym zależy na tym, żeby było o czym pisać, no ale też nie do końca potrafię się z tym utożsamiać. W moim mniemaniu brak wielkiej ofensywy transferowej w wykonaniu Rakowa Częstochowa i Pogoni Szczecin świadczy raczej o sile tych klubów, a nie o ich słabości. W nieco innej sytuacji znalazł się Lech Poznań, no bo tak Lech stracił ważnego zawodnika w postaci Jakuba Kamińskiego, stracił też głębię składu, no bo odszedł Dawid Kownacki, Tomasz Kędziora, Pedro Tiba, Miki van der Hart, a także Mateusz Skrzypczak, no a nie wrócił cały czas Bartosz Salamon. I w tym samym czasie Raków, znaczy kadra Rakowa uszczupliła się o piłkarzy, którzy łącznie rozegrali, tutaj przytoczę z kartki, 528 minut. No a w przypadku Pogoni ta kadra uszczupliła się o piłkarzy, którzy rozegrali 1678 minut, no ale ponad 60% tego czasu to czas, który na boisku spędził Piotr Parzyszek, a jak pewnie doskonale pamiętacie, no nie były to najbardziej produktywnie wykorzystane minuty w historii futbolu. Zmierzam generalnie do tego, że akurat te kluby w poprzednich latach budowały na tyle silne kadry, że mogą sobie dzisiaj one pozwolić na to, żeby po prostu czekać na piłkarzy, co do których mają pełne przekonanie, a tacy piłkarze, co oczywiście nie jest wielkim odkryciem, no raczej nie czekają w pierwszej kolejności na oferty z klubów z Ekstraklasy, nawet jeśli mówimy o tak stabilnych klubach jak Raków Częstochowa i Pogoń Szczecin. Oni na Ekstraklasę decydują się dopiero wtedy, kiedy no będą się im wysypywać inne opcje. Poza tym w przypadku Rakowa i Pogoni Szczecin cały czas jest stosunkowo wielu piłkarzy, którzy w barwach tych klubów jeszcze nie pokazali pełni swoich możliwości i pod tym względem zarówno Pogoń, jak i Raków przypominają mi troszeczkę Lecha Poznań, gdzie też było tak, że dopiero Maciej Skorża potrafił wykorzystać potencjał Salamona, Milicia, Karlströma czy przede wszystkim Amarala, a to są piłkarze, którzy nie trafili do Lecha przed poprzednim sezonem, tylko już w tym Lechu byli wcześniej. Jeśli chodzi o Raków Częstochowa, no to zwróciłbym uwagę przede wszystkim na tych zawodników, którzy przyszli do tej drużyny zimą, a więc na Rakowitana, na Koczerhina, na Sorescu, no przede wszystkim na Rakowitana, bo moim zdaniem to może być nawet gwiazda Ekstraklasy. Poza tym pamiętałbym też o Cebuli i Sapale, którzy w poprzednim sezonie ze względu na problemy zdrowotne też nie występowali zbyt często, w związku z tym nie pokazywali do końca swojego potencjału. Może teraz będą zdrowi i może będzie lepiej. Wypada tylko trzymać za to kciuki, no bo można przypomnieć, że Cebula był piłkarzem, którego niektórzy widzieli nawet w reprezentacji Polski, a trochę się to wszystko rozmyło ze względu na problemy zdrowotne. Jeśli chodzi o Pogoń Szczecin, no to zwróciłbym uwagę przede wszystkim na tych młodych zawodników, bo jestem bardzo ciekaw, który z nich wskoczy na ten najwyższy poziom, czy któryś w ogóle wskoczy na ten najwyższy poziom i stanie się częścią podstawowego składu Pogoni, nie tylko ze względu na ten obowiązujący cały czas przepis, ale też ze względu na to, że będzie wartością dodaną, tak jak wartością dodaną był Kacper Kozłowski. Kandydatów, żeby to zrobić, widzę przynajmniej 5. Poza tym można też wskazać piłkarzy z podobnej mańki jak w przypadku Rakowa, chociażby Biczachczjana, który przyszedł zimą, czy też Rafała Kurzawę. Myślę, że są osoby, które już mogły zapomnieć, że on w Pogoni Szczecin w ogóle jest, ale wydaje mi się, że jeśli nowy trener zwróci na niego uwagę, jeśli postanowi go zbudować, no to taki Kurzawa cały czas jest w stanie dać Pogoni Szczecin więcej niż jakiś potencjalny nowy transfer. Tak więc spokojnie, bo tutaj w pierwszej kolejności pracę do wykonania mają trenerzy, a nie dyrektorzy sportowi, co oczywiście nie oznacza, że ci drudzy mogą przejść stan czuwania. Niemniej jednak, gdy patrzę na Raków Częstochowa i Pogoń Szczecin, no to jestem jakoś dziwnie spokojny, że ten sezon może być równie udany jak ten poprzedni, a może nawet bardziej. Oczywiście tutaj też sporo rzeczy zdeterminuje przygoda w europejskich pucharach. Zobaczymy, jak długo ona w przypadku tych klubów potrwa. Poza tym, mówiąc o okienku transferowym, trzeba powiedzieć, że zaskakująco ciekawie i logicznie wyglądają ruchy Radomiaka Radom, że Cracovia trochę ociąga się ze spolszczaniem zespołu wbrew temu, co było zapowiadane, że Górnik Zabrze chyba zamierza dużo bramek strzelać, no bo z tą obroną dość prawdopodobne jest też, że dużo będzie tracił, ale to są tematy, no, do których będziemy wracać w trakcie sezonu. To tyle ode mnie na dzisiaj. Lecę zamówić oliwki nadziewane anchois z logiem Stali Mielec i czekam już na pierwszy mecz sezonu. Do zobaczenia za tydzień.
To profesjonalizm wygrywa.
Albo fuks.